Czy Kościół może zmieniać swoje nauczanie? Czy gdyby święty Piotr usłyszał credo nicejsko-konstantynopolitańskie i te tajemnicze brzmiące słowa homoousios, współistotny Ojcu, to by w ogóle zrozumiał cokolwiek z tego, co słyszy? Czy doktryna wiary jest niezmienna, czy zmienna? A jeżeli zmienna, to jak to się dzieje, że zachowuje swoją tożsamość? To jest jedno z głównych pytań, na które starał się odpowiedzieć John Henry Newman. Newman był arcyanglikiem. Co to znaczy? Nie tylko to, że większość swojego życia, znaczną większość swojego życia i cały czas do przejścia na katolicyzm spędził w Oksfordzie, ale to znaczy również tyle, że był szczególnie przywiązany do tego, co moglibyśmy nazwać tradycją. I nie myślę tutaj wcale wyłącznie o tradycji wiary, o tradycji chrześcijaństwa. Nie, w ogóle do tradycji. Anglik to ktoś, możemy trochę złośliwie powiedzieć, ale myślę, że nie fałszując zbytnio rzeczywistości, który z natury swojej, z natury swojej jest bardzo przywiązany do tego, co było. Newman przez długi czas był tutorem w Oksfordzie, tutorem w Oriel College w Oksfordzie, był duchownym, bardzo popularnym, bardzo popularnym, który, którego kazania, którego odczyty miały wpływ na cały Kościół anglikański. Był przywiązany do tradycji, w której wzrastał, był przywiązany do tradycji, w której żył i szczerze nienawidził katolicyzmu, szczerze nienawidził rzymskiego papieża. Rzym uważał za jeden wielki Babilon. Ale w pewnym momencie zaczyna się w jego życiu coś zmieniać. Zaczyna badać historię takiego ruchu, które możemy nazwać ruchem ariańskim w czwartym wieku. Ruch, który był ruchem zdecydowanie heterodoksyjnym, nieortodoksyjnym, byli to heretycy, którzy jednak bardzo byli do swojej wiary i przywiązani i wydawało się, że to, co wyznają, bliskie jest Ewangelii. Bardzo jest to nam dzisiaj trudno pojąć, ale wyobraźmy sobie, że w czwartym wieku większość biskupów była arianami, a nie katolikami. Większość biskupów opowiadała się za heretycką nauką, a nie za nauką, którą dzisiaj uznajemy, a już wtedy, która była uznawana za naukę ortodoksyjną, katolicką naukę ortodoksyjną.
Newman badał historię tych ludzi. Napisał wielką monografię o Arianach czwartego wieku i zadał sobie pytanie, jak to jest, że, albo inaczej, jak można odróżnić zdrowy rozwój doktryny, jej wzrost, zdrowy rozwój treści, które znajdujemy w Ewangelii, od ich wypaczonego rozwoju. Jak można odróżnić drzewo wiary, drzewo doktryny wiary, które rozwija się prawidłowo, od tego, które zmienia się, ale ta zmiana jest zmianą obumierania, dąży ku śmierci. Kiedy zaczynał pisać dzieło mające odpowiedzieć na to właśnie pytanie, był anglikaninem. Kiedy je kończył pisać, a w zasadzie nie tyle kończył, co przerywał, został katolikiem. Dlaczego? Bo doszedł do wniosku, że zdrowy rozwój doktryny znajduje się wyłącznie w Kościele rzymskokatolickim. Stwierdził to wbrew całemu sobie, wbrew wszystkiemu, co kochał, wbrew wszystkiemu, do czego był przywiązany. Jedyne, z czym była, z czym był zgodny ten jego wniosek, to jego umiłowanie prawdy. Wszystko inne przemawiało przeciw temu. Ale Newman to teolog, który zadał i zradykalizował to właśnie pytanie, jak odróżnić zdrowy rozwój doktryny od rozwoju, który prowadzi do śmierci i który jest w zasadzie obumieraniem. Wyróżnił dziewięć kryteriów rozwoju doktryny chrześcijańskiej, zdrowego rozwoju doktryny chrześcijańskiej. Nie będziemy ich tego teraz analizować, bo interesuje nas co innego. Interesuje nas pytanie, które Newman mógłby nam postawić. Gdyby Newman znalazł się pośród nas, myślę, że w zależności od tego, jakie jest nasze nastawienie, takie pytania by nam stawiał. Tym, którzy są zorientowani, powiedzielibyśmy bardzo tradycjonalistycznie. Tym, którzy uwielbiają dawną liturgię i nie chcą w żadnym sensie oddalić się od dawnych form liturgicznych, Newman zadałby pytanie, czy przypadkiem nie jest tak, że chcecie powstrzymać rozrost drzewa, które musi rosnąć, żeby wydawać owoce. Musi się zmieniać, bo każdy rozrost jest zmianą. Czy przypadkiem nie jest tak, że wiążecie doktrynie ręce, żeby pozostała niezmienna, ale tak naprawdę ją niewolicie albo, po, ale, albo pozbawiacie ją rozwoju? Z kolei tym spośród nas, którzy bardzo chętnie za wszelkimi nowinkami i zmianami gonią, zadałby inne pytanie.
Czy przypadkiem nie jest tak, że zmiana, którą chcecie wprowadzić, czy zmiana, za którą gonicie, w istocie nie jest rozwojem, ale po prostu bałaganem, entropią, jakimś nieporządkiem wprowadzonym do świata wiary, który zawsze kończy się, zawsze kończy się śmiercią? Czy w ogóle w waszym myśleniu istnieje coś takiego jak potrzeba kryteriów, kategorii, które mogłyby pomóc rozpoznać zdrowy rozwój od zmiany, która prowadzi do śmierci?